Siemanko, z tej strony Mordziaty i witajcie w kolejnym odcinku z Dragon Ball Legends. No moi drodzy, wyszła druga część festiwalu. Dostaliśmy nową postać, którą jest pan Goku i Bardock. No, jest to postać oryginalna dla gry, z oryginalnymi animacjami, specjalnie zrobionymi dla Legends. No bo wiadomo, w anime nigdy nie było, że Goku razem ze swoim ojcem walczyli gdzieś, nie? Tak więc, no, fajna postać, naprawdę. I mają nową cechę. Indestructible. No, nie umierają od razu. Więc całkiem ciekawa mechanika. Co jeszcze mi się rzuciło w oczy, to że zmienili stepa. Już nie jest, że 300, 500, 700, dwa razy po 1000 i free, tylko jest 5, 4 kroki za 500, 700, 1000 i darmowy. Tylko że ten darmowy to nie jest, że 10 postaci, tylko jedną, gdzie drop na nową postać jest potrojony. Niby spoko, ale jak czytałem w necie komentarze, to ludzie to za bardzo nie są zadowoleni z tego i naprawdę nic nie trafiają. Ale zanim przejdziemy do tego, to chciałem zrobić tego summonka. Setkę postaci. Na początku myślałem, że tutaj też jest szansa na legendarki w tych 96 postaciach, ale okazało się, że nie. 96 sparkingów, czy tam 7 i później 3 legendarki, tak? Słabo, no ale no cóż, lepsze to niż nic, tak? Jeżeli ktoś nie ma na przykład wymaksowanych postaci, no to te 90 parę postaci mu na pewno się przyda. Oczywiście, jeżeli będą fajne sparkingi, a nie Extreme czy Hero. Dobra, to zrobimy sobie najpierw tego stepa. Zobaczmy, co to jest.
おめえをぶっ倒す。
Nie liczę chyba na jakieś tam fajne animacje.
オラの全力だ。
No Broly, no można się było tego spodziewać. Dobra, zeskipuję to sobie. O! Ale to fajnie zrobili. Myślałem, że będę musiał po kolei tak 1, 2, 3, 4, aż tak do setki. I co trafiliśmy? No cóż, czy jestem z tego zadowolony? No Bardock spoko, no bo Bardock ma teraz Zenkaja. Chociaż jeszcze nie udostępnili tego eventu.
No cóż. A, jeszcze wam się pochwalę.
僕が 守るんだ。
Jak ostatnio robiłem summona, to Gohana trafiłem raz, nie? No i tak minęło parę dni, uzbierałem sobie 500. Jak sobie myślę, a walnę se za 500. Walnąłem se za 500 i to wpadł. Nie? Mówię, fajnie.
僕が守るんだ。
Dobra. Przejdźmy do dania głównego. Zaczynajmy. Ciekawe, czy będę miał lepsze szczęście niż inni gracze.
おめえはオラに勝てねえ。
5 kapsuł. Bez Super Saiyana.
行くぞ。
O! Chyba nic nie będzie.
さっさ。
No. Jeden Extreme. A, co jeszcze zmienili? Że za te coiny nie można już kupować ticketów. No powiem wam, że słabo. Bo tacy gracze free to play, jak ja na przykład, no to sorry, no. Wątpię, żebym zbierał 30 tych coinów, żeby sobie wymienić tam 20, o 15, dobra, 15 to jeszcze może. Ale no na przykład te 55, no to sorry, winę tu, no ile to trzeba zbierać. Dobra. Extreme or higher. Zobaczymy.
やるしかねえか。
Oho, no zapowiada się super, naprawdę.
オラの全力だ。
Jak już to jakiś fake out.
私の
Albo i nie.
連続し。行くぞ。
Słabo. Słabo. Ech, no nie. Ani jednego sparka.
オラが相手だ。
Dalej zielone niebo.
オラの全力だ。
O! Gwarantowany sparking. Jeden. Ale zobaczymy, może będzie więcej.
Trochę ekstremów. A właśnie, są też dwie nowe postacie Extreme, Frieza i Bardock. Tylko ten nowy Bardock z Dragon Ball Super.
だらしないわね。
O!
仕事の時間か。
Hit. Mam go na full. No i dobra, no i mamy ten single summon, sparking gwarantowany. No i drop rate no jest potrójny na tą nową postać. Oho. Oho. Jak z tego wpadnie legendarka. O, może Vegeta? O. Fake out. O Boże. O Boże, co to jest? Nie wierzę. No, póki co wygląda to tragicznie, moi drodzy. Może będzie lepiej. To była pierwsza rotacja. O! W końcu jakaś inna sceneria. Ale zmiana scenerii chyba nie pomogła.
あんたなんかやっつけてやる。
No, nie pomogło to. Dobra, lecimy z kolejnym stepem. Chciałbym mieć animację Broliego na przykład. O kurde. O, choć się Super Saiyana zmienił, ale to nic nie wróży. No właśnie. O, fake out. I co to, co to, co to? Oj. Ty no, jak wpadają sparki, to jakieś strasznie stare. Słabizna. Ale podobno nie tylko ja. Jak czytałem różne komentarze na stronach na Facebooku, tam Dragon Ball Legends Polska, to tam dużo osób miało shafta. A kryształowe kule, czyli gwarantowany sparking 1.
Fajnie by było mieć animację Goku z Bardockiem i wpada Goku z Bardockiem. No idealnie by było. O! Bardock. O, jeszcze jeden. Kolejny Bardock. Okej. O! Gohan. Wow, ale trzy sparkingi wpadły w jednym summonie. No jestem zaskoczony. Dobra, single summon. Sparking gwarantowany. O, czyżby to było to? Czyżby to był ten moment? I Broly. O kurde, już myślałem. O Boże. Nie wierzę. Naprawdę. O nie. Ta gra mnie troluje. O, dobra. Jeden sparking gwarantowany. Obstawiam Goku Super Saiyan, ten pierwszy. Jak lecą po starych sparkingach, to już dawajmy z grubej rury. Pierwszy sparking gry. On też do jakichś nowych nie należy, ten Frieza. Ale powinien dostać Zenkaja, mi się wydaje. I kolejny shaft.
もう容赦。
Eju. No tragedia. Czemu oni w ogóle zmienili te stepy? Po co im to było? Coś chcieli spróbować? Jest gorzej niż było. No dobra. Kryształowe kule to jest gwarantowany sparking. Jeszcze mamy lodową krainę. Może Broly? Nie. Nie no, ludzie. Tragedia. I tylko jeden sparking będzie na samym końcu. Masakra. Co tu się dzieje? Single summon. Żadnej legendarki. Żadnej. I co to będzie? O Boże, kocham. Ty naprawdę, tu jest coś nie tak. Same starocie jakieś wpadają. O! Whis? Nie, nic. O, ten Bergamo wpadł. Tragedia. Jak oni teraz tak ze stepem dla legendarek tak zmienili, to jestem ciekawy, czy jak będzie ten banner z ultra jakąś postacią, czy też zmienią. Oby nie. Bo póki co, no jest tragicznie. I to bardzo.
O! Nowy Frieza wpadł. No. Spoko. No okej. Ogólnie fajnie wygląda. Ale to tylko Extreme, tak? Polowanie jest przecież na Goku z Bardockiem.
おめえをぶっ倒す。オラの全
I znowu Shaft.
僕の番だ。
Nie wierzę, po prostu nie wierzę. No to jest coś niesamowitego. Że nawet... O! Jednak coś. O Boże, Goku Super Saiyan 4.
おめえをぶっ倒す。
Dobra, zeskipujmy to sobie. Czy ja mogę dostać jakąś nową postać? Czy no to też nową postać albo jakiś nowy Spark? Z tych nowszych. Te starocie to niepotrzebne, no.
オラの全カメハメ。やべ。
Ani animacji fajnych, ani nic. No nie, no to zepsuli to strasznie.
どれ。
Wow. No to będzie już ostatni summon. Nie mam więcej kryształków niestety. No moi drodzy, tragedia.
オラが相手だ。
Inaczej tego nie nazwę. O, Vegeta. Czyli gwarantowany sparking. Czy Vegeta przyniesie mi szczęście? Czy to będzie ten moment? Dawaj, Vegeta.
サイヤ人をなめるなよ。
O! Czyli trafiłem dwóch ekstremów nowych. Jej, super, kurde no. Aż ekstrem jest czasami ciężej trafić niż legendarkę. O, i Bardock. No ekstra, po prostu. O nie, no nie. Nie. No i co, mam 14 tych. I bym se kurde wziął tikeciki. No a tu dupa. Nie ma tikecików. No chyba, że się taki hejt na nich wyleje, że w ramach przeprosin dadzą. Tikety dodadzą. No ale raczej bym na to nie liczył. Tak więc to by było tyle, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzu, czy wy też mieliście takiego szafta jak ja, czy może jednak trafiliście Goku z Bardockiem, bo nie ukrywam, chciałbym ich bardzo trafić. Bardock to jest jedna z moich ulubionych postaci, szczególnie ten stary Bardock, nie ten nowy z Superki. Chociaż też go bardzo lubię, ale ten jakoś ten starszy Bardock mi się bardziej jakoś podobał zawsze. No cóż, dobra, to jeszcze raz. Dajcie znać w komentarzu, co wy mieliście. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.